Witajcie. Dzisiaj szybko przypomnimy sobie, jak formatować komórki w tabeli. Pierwsze polecenie to zmiana kierunku tekstu, tak aby był pisany od dołu do góry. Jak to robimy? Lewym przyciskiem myszy zaznaczamy komórki i w tym miejscu mamy możliwość zmiany kierunku tekstu w różnych kierunkach. My chcemy, aby był pisany od dołu do góry, czyli obróć tekst w górę. Za kolumną E mamy dodać kolejną komór- kolumnę z dyscypliną bieg z przeszkodami. Jak to robimy? Musimy ustawić kursor w kolumnie F, ponieważ ta nowa kolumna zostanie dostawiona w tym miejscu za kolumną E. Ustawiamy kursor, zaznaczamy komórkę, prawym przyciskiem myszy wywołujemy menu kontekstowe, wybieramy wstaw, a następnie cała kolumna. I jak widzicie, mamy wstawioną kolumnę. Ja tutaj już wkleję sobie dyscyplinę sportu. Kolejne polecenie. Usuń dwie osoby, dwa wiersze z osobami, których nazwisko kończy się na literę I. I jest to Jan Kowalski i drugie nazwisko Dworakowski. Jak to zrobić? Możemy oczywiście usuwać wiersze pojedynczo albo od razu usunąć dwa. Jeżeli chcemy usunąć dwa, to dodatkowo zaznaczamy komórki, trzymając wciśnięty przycisk kontrol. Gdy skończymy zaznaczanie, możemy przycisk kontrol puścić, wybieramy usuń i tutaj pozostawimy opcję przesuń komórki do góry. Drugi sposób to zaznaczę jedną komórkę, wciskam przycisk kontrol, trzymam go, lewym przyciskiem myszy zaznaczam drugą komórkę, prawy przycisk myszy, menu kontekstowe nam wyskakuje, wybieramy usuń i cały wiersz.
W tym wypadku, jak zauważyliście, nie musiałem zaznaczać pozostałych komórek w naszej tabeli. Obramowanie tabeli. Żeby ją obramować zgodnie z tym, co mamy napisane tutaj, muszę zaznaczyć komórki. Następnie w tym miejscu naciskam na strzałeczkę, wybieram więcej obramowań. Jak widzimy, w dwóch przypadkach będzie to kolor zielony, a więc wybieram dowolny odcień zieleni, styl linii podwójny i jeżeli zaznaczę to obramowanie dookoła, oznacza to, że całość naszej tabeli, ale tylko linie wokół, te zewnętrzne, będą obramowane linią podwójną, natomiast linie wewnętrzne mają być linią pojedynczą, więc wybieram jakąkolwiek linię pojedynczą, naciskam mniej więcej w tych miejscach i to wewnętrzne obramowanie powoduje, że te wszystkie linie, które są w środku, zostaną obramowane linią pojedynczą. Wypełnienie kolorem, zaznaczam komórki oczywiście i wybieram w tym miejscu kolor, którym mają być wypełnione. Jeszcze raz, tutaj może więcej kolorów, jakiś inny odcień. OK. I mamy wypełnienie. Zadanie drugie. Co tutaj mamy zrobić? Po pierwsze scalić komórki od C do F w wierszu drugim, a więc lewym przyciskiem myszy zaznaczam te komórki. Wybieram w tym miejscu scal i wyśrodkuj i musimy wpisać do nich słowo oceny oraz dodać pogrubienie tekstu. Pogrubienie oczywiście mogę zaznaczyć przed pisaniem lub jeżeli napiszę oceny, jeszcze raz zaznaczę komórkę, wybiorę pogrubienie i mam cały tekst pogrubiony. Kolejną rzeczą jest policzenie średniej z trzech przedmiotów i tutaj pokażę, a właściwie przypomnę dwa sposoby. Zdecydujcie, którym jest Wam wygodniej. W tym miejscu naciskam na strzałeczkę, wybieram funkcję średnią, sprawdzam, czy prawidłowo zaznaczyliśmy komórki. Jeżeli tak, naciskam Enter. Drugi sposób to wstawienie znaku równa się, wybranie odpowiedniej funkcji. Jeżeli jej nie ma od razu tutaj, to muszę nacisnąć na strzałkę. Wybieram średnią, Widzimy, że muszę, musimy zaznaczyć oceny, a więc komórki, z których ma być brana średnia. Naciskam OK. I teraz, żeby nie liczyć średniej dla każdego z osobna, a w zasadzie nie wstawiać formuły, my ją skopiujemy i tutaj widzicie zgrubienie w tym prawym dolnym rogu komórki. Wciskam lewy przycisk myszy, trzymam go i przeciągam. Drugi sposób to w tym samym miejscu co poprzednio. Dwa razy szybciutko naciskam i formuła nam się kopiuje. Ale tutaj przypomnę, że ten sposób drugi z podwójnym kliknięciem działa tylko w pionie. I jeszcze raz dla przypomnienia zrobimy obramowanie, czyli punkt trzeci. W tym miejscu strzałeczka, więcej obramowań. Może teraz taka linia przerwana, kolor taki, do środka. Wybierzemy taki sposób obramowania, wciskamy OK i wypełnienie kolorem. Oczywiście jak przytrzymam przycisk kontrol, to komórki zostaną zaznaczone, czyli najpierw zaznaczam te wybrane komórki, wciskam przycisk kontrol, trzymam go, jak zaznaczyłem, puszczam i wybieram wypełnienie kolorem. Zadanie trzecie. Co tutaj mamy zrobić? Po pierwsze, policzyć, ile kilogramów truskawek zebrał każdy z pracowników. Tutaj mamy pracowników. W tym miejscu zaprezentowane jest, ile każdy z pracowników zebrał kilogramów truskawek. I OK. Jak to robimy? Po prostu wybieramy odpowiednią funkcję, wciskam równa się, szukam funkcji suma, zaznaczam komórki, wciskam Enter i tutaj może tym szybszym sposobem podwójne kliknięcie i mamy skopiowaną formułę. Teraz w wierszu piętnastym mamy policzyć, ile wszyscy pracownicy zebrali truskawek w danym dniu. Tutaj może drugi sposób. Jeżeli chcę sumę, to wystarczy, że nacisnę autosumowanie. Patrzymy, tutaj jest suma, czyli dobrze. Komórki zaznaczone są dobrze. Wciskam Enter.
I teraz musimy nacisnąć na to zgrubienie w prawym dolnym rogu, trzymamy lewy przycisk myszy i przeciągamy. Tak, przypomnę, że to podwójne kliknięcie by nam tutaj nie zadziałało. Kolejną rzeczą jest to obliczenie, ile zarobi każdy z pracowników. Tutaj macie wskazówkę, jak to policzyć. Mnożymy ilość zebranych truskawek razy cztery złote pięćdziesiąt groszy, czyli razy cztery i pół. Wpisujemy znak równa się, lewym przyciskiem myszy zaznaczamy komórkę i mnożymy razy cztery przecinek pięć. Wciskamy Enter i mamy policzone wynagrodzenia każdego z pracowników. Teraz koszt pracodawcy z każdego dnia. W podobny sposób wciskamy znak równa się, mnożenie, czyli gwiazdka razy cztery przecinek pięć, wciskamy Enter i mamy gotowe obliczenie. Le-, lewym przyciskiem myszy w prawym dolnym rogu naciskamy, trzymamy, przeciągamy do końca tabeli i mamy dokonane obliczenia. Punktem piątym jest zmiana formatowania na walutowe. Żeby zmienić formatowanie, musimy oczywiście zaznaczyć komórki i tutaj mamy wszystkie formatowania, które są dostępne, między innymi walutowe, bądź naciskamy tutaj, domyślnie jest to ustawiona polska waluta, czyli złoty. Jeżeli byśmy chcieli wybrać inną, to oczywiście naciskamy na strzałeczkę, żeby wybrać inną, na przykład euro, i mamy wtedy euro. My zostawimy złotówki, jeszcze raz koszt, zaznaczam komórki i wybieram polską złotówkę. I na koniec dla przypomnienia obramowanie, zaznaczam komórki, więcej obramowań, styl linii, pomarańczowy był, to może no, więcej kolorów, OK.
Wewnątrz taki, więcej kolorów. I tutaj zobaczcie, przy okazji mamy możliwość płynniejszej zmiany kolorów bądź więcej odcieni w przypadku zakładki standardowe. OK. I jeszcze raz OK. Jak widzimy, kolory się zmieniły. Teraz zaznaczam komórki, wciskam kontrol, zaznaczam kolejne i zmieniam wypełnienie. I tutaj jeszcze na zielony.